Witajcie! Tematem dzisiejszego filmu jest chustecznik. Prosty, w stonowanych barwach. Zapraszam do oglądania. Pracę zaczynam od pomalowania całego chustecznika bejcą w kolorze popiel ciemny. Wszystkie brzegi chustecznika oraz otwór dookoła oklejam taśmą malarską. Chustecznik jest w tej chwili niezabezpieczony lakierem. Okładam sobie na wieczku szablon i odbijam przez niego wzór, korzystając z Heavy Body Gel. Szablon jest mniejszy niż powierzchnia, na której muszę odbić wzór, dlatego czekam, aż pierwsza warstwa Heavy Body Gel wyschnie i następnie dopasowuję szablon do tego, co już odbiłam i znowu nakładam Heavy Body Gel na miejsca, w których wcześniej go nie było.
Kiedy Heavy Body Gel jest już suchy, usuwam taśmę. No i to jest moment, w którym uświadomiłam sobie, że odwaliłam przysłowiową lipę. Zaraz zobaczycie, co poszło nie tak. Heavy Body Gel ma kilka cennych właściwości dla rękodzielnika, między innymi jest bardzo silnym klejem. No i ozdabiając boki pudełka, po prostu sprawiłam, że no moje pudełeczko już nie chce się otworzyć. Żeby chustecznika dało się używać, musiałam przeciąć spoinę. Użyłam nożyków do tapet i niestety cięcie było dość głębokie, co wiązało się z tym, że pokaleczyłam drewno i w dalszym etapie pracy musiałam to zamalować. Tutaj widzicie, że udało się opanować sytuację. Widać też te wszystkie zacięcia, które zrobiłam. No i jeszcze muszę w tej chwili zeskrobać klej, który pozostał. W związku z tym, że chustecznika nie lakierowałam wcześniej, teraz bez problemu mogę domalować bejcą te miejsca, które uszkodziłam. Cały chustecznik szlifuję, następnie zamalowuję bejcą te miejsca, które pokazywałam Wam przed chwilą i zabezpieczam całe pudełko lakierem.
Kiedy lakier jest już suchy, bielę chustecznik. Kiedy farba jeszcze dobrze nie wyschła, wilgotną chusteczką ścieram ją z miejsc, na których odbijałam szablon. W tej chwili pudełeczko jest już polakierowane i dokładam nieco białej farby na wszystkie narożniki, brzegi i dookoła otworu. W wieczku wywiercam dziurkę i przykręcam uchwyt.
Z masy lekkiej tworzę wyciski w kształcie sznureczków i przyklejam je dookoła otworu na wieczku chustecznika. Dokładam jeszcze dwa nieduże wyciski w kształcie ornamentów. Te wyciski są wykonane z gesso, dlatego że foremka była bardzo delikatna i nie byłabym w stanie wykonać tych wycisków z masy. Kiedy moje wyciski są już suche i trzymają się dobrze na swoim miejscu, przecieram je srebrną pastą woskową. Na koniec na uchwycie przywiązuję dekorację na wstążce. Przycinam i opalam końcóweczki, żeby się nic nie pyło i za chwilę zobaczycie efekt końcowy.
Pudełeczko bardzo proste, ale uważam, że coś w sobie ma. Listę użytych materiałów znajdziecie jak zawsze w opisie filmu, a tymczasem żegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję za czas, który mi dzisiaj poświęciliście i jak zawsze zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A jeśli lubicie oglądać moje filmy i chcielibyście mnie wesprzeć, możecie postawić mi kawę na platformie Buy Coffee. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.